Witam serdecznie. Zapraszam na przepis. Dziś zapraszam na wyjątkowe zrazy mielone w sosie. Soczyste, pełne smaku, z pysznym farszem z boczku, cebuli i ogórka kiszonego. To idealny pomysł na domowy, rodzinny obiad. Prosty w przygotowaniu, a jednocześnie efektowny i bardzo smaczny. Pokażę Ci krok po kroku, jak je przygotować. A zatem do dzieła! Na początek mielę mięso. 500 g łopatki wieprzowej i 500 g wołowiny krzyżowej. Może też być gotowe mięso mielone, wtedy ten krok możesz pominąć. Pełna lista składników znajduje się w opisie pod filmem i na końcu filmu. Teraz przygotowuję bułkę. Jedną średnią kajzerkę kroję i zalewam wodą, aby się namoczyła. W międzyczasie siekam drobno pół cebuli oraz pół pęczka wcześniej umytej natki pietruszki. Gdy bułka już nasiąknie, odciskam nadmiar wody dłońmi i rozgniatam ją widelcem na gładką papkę, żeby nie było grudek. Teraz do zmielonego mięsa dodaję posiekaną cebulę, posiekaną natkę pietruszki, wcześniej przygotowaną bułkę, jedno jajko, 4 ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, jedną łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu, pół do jednej łyżeczki słodkiej papryki, w zależności od upodobań. Wstępnie mieszam wszystko widelcem i przechodzę do mieszania ręką, aż do uzyskania jednolitej masy. Trzeba to zrobić dokładnie. Kroję w drobną kostkę 130 g wędzonego parzonego boczku, 4-5 ogórków kiszonych oraz 115 g cebuli, czyli około 1,5 sztuki.
Teraz zrobię farsz. Na patelni rozgrzewam łyżeczkę oleju i wrzucam boczek. Gdy zaczyna się rumienić, dodaję cebulę i smażę do zeszklenia. Gotowy farsz odstawiam do ostygnięcia. Formowanie zrazów. Na desce rozkładam kawałek folii spożywczej, to ułatwi zawijanie zrazów. Biorę około 2 łyżki masy mięsnej, formuję kulkę i rozgniatam ją na owalny placek. Na środek nakładam trochę musztardy, około pół 3/4 łyżeczki, zostawiając brzegi czyste. I dodaję farsz. Pół łyżki boczku z cebulą i jedną łyżeczkę ogórków tylko po jednej stronie. Pomagając sobie folią, zawijam mięso na ogórki i zawijam dalej, formując roladkę. Następnie łączę końce i zraz gotowy. Powtarzam czynność. Popatrzcie, jak to robię. Idzie to sprawnie i szybko. Z tej ilości mięsa wyszło 11 zrazów. Panierowanie. Na talerz wysypuję kilka łyżek mąki pszennej i obtaczam w niej każdy zraz i odkładam na talerz posypany mąką. Smażenie i duszenie. Na dużej patelni rozgrzewam 1-2 łyżki oleju i obsmażam zrazy ze wszystkich stron, aż się zrumienią.
Musiałam użyć drugiej patelni, bo nie wszystkie się zmieściły, ale po podsmażeniu zmniejszyły się i teraz wszystkie zmieszczą się w jednym większym naczyniu. Więc przekładam je do większego naczynia. Na mniejszą patelnię, na której podsmażyłam pozostałą część zrazów, wlewam wodę, zbierając cały smak i sok. Mieszam i przelewam do garnka ze zrazami. Dolewam więcej wody, tak aby je prawie zakryła. Przykrywam i duszę przez około 40-50 minut na średnim ogniu, mieszając delikatnie, aby ich nie uszkodzić. Ponieważ zostały mi pokrojone ogórki, to dodaję je do sosu, wzbogacą jego smak. W międzyczasie, jak woda wyparuje, uzupełniam ją. Zagęszczam sos. Mieszam jedną łyżkę mąki z odrobiną wody i wlewam do duszących się zrazów. Próbuję i doprawiam jeszcze solą, wedle uznania. Na koniec zabielanie. Do oddzielnego naczynia przekładam kilka łyżek gorącego sosu i mieszam z 1-2 łyżkami śmietany 18%. Hartuję ją, by się nie zwarzyła. Całość przelewam z powrotem do garnka i chwilę gotuję. Gotowe. Na koniec posypuję zrazy posiekaną natką pietruszki. Zobaczcie, po ugotowaniu są zwarte, nie rozpadają się, pięknie wyglądają po przekrojeniu i smakują wybornie. Podaję je z ziemniakami i buraczkami z chrzanem, ale świetnie sprawdzą się też z gotowanym kalafiorem czy innymi dodatkami. Mielone zrazy są pełne smaku, mięciutkie, aromatyczne, soczyste i naprawdę pyszne. Najlepsze na drugi dzień. Zrób koniecznie takie zrazy i daj znać w komentarzu, jak Ci smakowały. Smacznego! Mniam, mniam. Do zobaczenia w kolejnym przepisie. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i zostawisz kciuka w górę.